Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Świeżo po lotnym festiwalu piwa w Zielonej Górze. Kto oglądał wejścia na żywo, ten wie, o co chodzi. Kto był na miejscu, też wie, o co chodzi. Pora na powrót do degustacyjnego rytmu. Świeżo po powrocie, coś na wzmocnienie, coś na orzeźwienie. Myślę, że bardzo dobrą propozycją w tym momencie będzie jakieś lekkie, kwaśne piwo. Tak się składa, że w ostatnim wydaniu Piwnych Okazji poruszyłem oczywiście obszerną, aktualną ofertę Lidla i wśród piw, które się w tej ofercie znalazły, piwo, które jest w ofercie Lidla po raz pierwszy i w ogóle ten browar jest w ofercie Lidla po raz pierwszy, Beerlab i Sour Passion, czyli kwaśne piwo z dodatkiem marakui. I to jest bardzo ciekawy, bardzo intensywny, aromatyczny i jednocześnie kwaśny dodatek, czyli mamy szansę na naprawdę wyraziście kwaśne i wyraziście owocowe piwo. Co na jego temat możemy przeczytać? B L G dziewięć stopni, zawartość alkoholu trzy przecinek dziewięć procent, goryczka niska. Jeśli chodzi o składniki, mamy wodę, słód jęczmienny pilzneński, słód pszeniczny, pire z marakui, chmiel Junga, drożdże U S zero pięć, piwo zakwaszane bakteriami kwasu mlekowego Lactobacillus plantarum. Wyprodukowano dla browaru Beerlab. Nie mam tutaj adnotacji gdzie, ale pewnie da się to w miarę łatwo ustalić. Już tego nie sprawdzałem, mówiąc szczerze, w tym momencie. Piwo jasne, pasteryzowane, niefiltrowane. Jeśli chodzi o datę przydatności, ósmego maja dwa tysiące dwudziestego roku, czyli mamy świeżą warkę. Piwo kosztowało, o ile pamiętam, sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Chyba taka była cena, mówiłem o tym w piwnych okazjach. Mamy tutaj firmowy kapsel browaru Beerlab. Po raz pierwszy tutaj do mojego zbioru, zbioru kapslowego trafi, bo w sumie jest to chyba pierwsze piwo z Beerlabu w ogóle, jakie piję, mówiąc szczerze. Jakoś się nie złożyło do tej pory, abym sięgnął po cokolwiek z tego browaru, więc mam po raz pierwszy okazję. Tak się kapsel z bliska prezentuje. Całkiem ładny, prosty, fajny. Co w aromacie z butelki?
No, jest taka fajna, fajna nuta owocowego kwasu. Coś podobnego było w Kiwi Bongo, w tym kwasie z kiwi z browaru Moczybroda. To jest taka nuta, która mi osobiście się kojarzy najbardziej z takim nie do końca dojrzałym melonem, ale jest to taka fajna, fajna, orzeźwiająca nuta, może nawet lekko ogórkowa, trochę się kojarząca z zielonym ogórkiem. Coś pomiędzy, coś pomiędzy niedojrzałym melonem a zielonym ogórkiem. Dość charakterystyczna nuta. Jest też taka jogurtowość tutaj. No. I gdzieś tam na dalszym planie odrobinę marakui da się już wyczuć z butelki, zatem ciekaw jestem bardzo, jak to piwo będzie się prezentować po przelaniu do szkła. Tamże trafia. Próbuję pobudzić pianę. Udaje się to tak sobie. Kwaśne piwa z dodatkiem owoców mają to do siebie, że się pienią troszkę opornie. I tutaj ta piana też się budowała tak sobie. I jest zbudowana z takich średnich i średnio większych oczek. Nie wiem, jak będzie wyglądać trwałość tej piany, ale nie znika w sumie jakoś momentalnie, więc można to gdzieś tam potraktować jako plus. Samo piwo bardzo jasne, to jest taka barwa jasno-żółta, idąca gdzieś tam bardzo delikatne, delikatnie w stronę, w stronę jasnej pomarańczy. Fajnie to wygląda. Naprawdę fajnie, bardzo apetycznie. Piana nam się utrzymuje, aczkolwiek nie ma jej dużo. E, szkło również zacne. Bydgoszcz, festiwal, który trwał. E, niestety tym razem na tę edycję nie było mi dane zawitać. E, przegrała Bydgoszcz Zieloną Górą, ale mamy za to bydgoskie szkło. Pozdrawiamy Bydgoszcz przy okazji. Co w aromacie ze szkła? No, bardzo fajnie. Wyraźna nuta właśnie taka odbakteriowa, od kwasu mlekowego, taka troszeczkę, troszeczkę jogurtowa, bardzo fajna, podbita akcentem owocowym. Bardzo rześki, bardzo świeży aromat, taki, taki rzeczywiście kwaskawy, kwaskowy, bardzo taki, taki jogurtowy, ale też owocowy trochę. Nie jest to może bardzo intensywna nuta marakui, ale da się ją tutaj gdzieś wyczuć w tle. Bardziej to właśnie idzie w kierunku takiego klasycznego aromatu kwaśnego piwa, czyli ten aromat jest w sumie e, zdominowany trochę przez efekty pracy właśnie bakterii kwasu mlekowego, co moim zdaniem jest bardzo fajne. Bardzo rześki, bardzo przyjemny aromat, zatem próbujemy Sour Passion Beerlab. Wasze zdrowie.
Piwo umiarkowanie kwaśne, wyraźna nuta owocowa, aczkolwiek ona nie jest bardzo oczywista, jeżeli chodzi o tę marakuje. To jest taka delikatnie tropikalna, bardzo świeża, bardzo rześka nuta owocowa. Dość wysokie nagazowanie, takie trochę szampańskie nawet, powiedziałbym. Delikatnie drapie w przełyk, ale w przypadku tego piwa, lekkiego piwa, kwaśnego piwa, myślę, że tutaj taka absolutna gładkość, czy gładkość w ogóle, mogłaby budzić zbyt wiele kontrowersji, nawet jak na mój gust. Myślę, że to nagazowanie pasuje do charakteru tego piwa. Kwaskowe, nie typowo kwaśne, ale właśnie kwaskowe, jednocześnie dość wytrawne. Może gdzieś tam jest jakaś minimalna, minimalna słodycz, która troszeczkę to kontruje, ale naprawdę jest jej bardzo, bardzo mało. <clears throat> Jest to wytrawne, kwaśne piwo, bardzo rześkie, wyraźnie owocowe. Czuć lekkość, mm, czuć orzeźwienie. Bardzo pijalne. Wywołuje bardzo przyjemny ślinotok. Nie jest to bardzo kwaśne piwo. Ja bym powiedział, że to jest jeden z tych kwasów, które myślę nadają się do tego, aby gdzieś osoby do tej pory niezaznajomione w ogóle z tematem wprowadzić, wprowadzić w temat. Chociaż pewnie jeszcze lepiej pod tym kątem by się sprawdziło jakieś piwo, które ma jeszcze więcej słodyczy, chociażby ten porzeczkowy kwas, który ostatnio był degustowany z browaru Funky Fluid. On pewnie jako taki krok pierwszy nadawałby się jeszcze lepiej. Natomiast to piwo myślę jako krok drugi, jeśli chodzi o przygodę z kwasami owocowymi, jak najbardziej. Bardzo orzeźwiające, bardzo lekkie. Marakuja wychodzi bardziej w aftertaste, bardziej retronosowo. Ona nie jest tutaj bardzo oczywista ani w aromacie, ani w smaku. Natomiast mi to szczerze mówiąc nie przeszkadza, dlatego że piwo jest po prostu bardzo dobre. Można się przyczepić tego, że tej marakui jest trochę za mało, że jest za mało wyczuwalna, ale jakby tutaj ja bym z tego nie robił jakiegoś dużego problemu, z tego względu, że piwo jest bardzo rześkie, ma tak czy siak charakter owocowy, bo sam fakt, że mamy do czynienia z kwasem, że mamy tutaj bakterie kwasu mlekowego, wyniki ich pracy, To powoduje, że to piwo jakby siłą rzeczy gdzieś tam zyskuje taki trochę owocowy charakter. Tutaj jest to jeszcze podbite marakują. Goryczka praktycznie niewyczuwalna. Praktycznie niewyczuwalna, ale to jest kwaśne piwo, do tego z dodatkiem owocu, więc jakby tutaj nie spodziewamy się, że ta goryczka będzie jakoś wyrazista. Zresztą mamy adnotację, że ona jest niska. <clears throat> Jest to jak najbardziej adekwatne. Bardzo przyjemne, bardzo orzeźwiające. Fajnie, że pojawiło się w Lidlu. W ogóle jakaś odmiana, jeżeli chodzi o ofertę Lidla. To jest na duży plus dla samej sieci. Może jeszcze w tym sezonie letnio-wakacyjnym będą się pojawiać jakieś bardzo ciekawe propozycje lub chociaż ciekawe. Myślę, że konsumenci na tym zdecydowanie skorzystają. To piwo z Beerlabu, pierwsze piwo z Beerlabu, wszystko na to wskazuje, jakie piję, a ja na pewno jedyne, które pamiętam w tym momencie. Naprawdę wypada bardzo fajnie. Bardzo przyjemny kwas, bardzo dobry zarówno dla osób, które szukają po prostu fajnego, kwaśnego piwa czy kwaskowego piwa, żeby się orzeźwić, żeby się fajnie nawodnić. Jest to dobra opcja dla nich, jest to też dobra opcja dla tych osób, które dopiero gdzieś tam może swoją przygodę z kwaśnymi piwami zaczynają. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemne. Bardzo pijalne, bardzo dobrze gasi pragnienie, trochę mało marakui, głównie retronosowo wyczuwalna i gdzieś tam w takim dalszym aftertaste, ale to jest tak naprawdę w tym momencie nieistotne, bo piwo jako całość po prostu bardzo przyjemne i bardzo dobrze, że w tym momencie nieco łatwiej dostępne. Jeżeli piliście Sour Passion, oczywiście podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach pod filmem. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa, wasze zdrowie. Cześć!